Cześć, siema wszystkim, z tej strony MultiGamern. Jak widzicie, gramy dzisiaj w Ace of Spades. Jest to nowo ściągnięta gra teraz ze Steama. Mam nadzieję, że nie będzie dużo lagów, bo z tego co już widzę, to już są lekkie lagi. Ale no może jakoś damy radę. Jeszcze jej nie włączałem, włączałem tylko, żeby zobaczyć, no wiecie, ustawienia graficzne. Ustawiłem na wszystko na full, bo chyba to nie jest za dużo takie wymagania, wiecie, o co chodzi. No i myślę, że jakoś damy radę, może nam się spodoba gierka. No, załadowało nam się już. No i co, tak, no nowa gra, następna gra z serii gry ze Steama, wcześniejsza gra to była Call of Duty Black Ops 2 przez multiplayer. No i dobra, i wybieramy sobie jakiś serwer, który chcemy. O kurwa, ale pingi są w chuj wyjebane tutaj. Ajajaj. Zombie? Zdobądź flagę. Kopalnia diamentów może. No, idzie. Idzie, idzie, już się ładuje. Dobra. Ciekawe, jak się w to gra. Może jakaś fajna gierka spodoba mi się, to może ją kupię. Kto wie? Kto wie? Już? Mogę wziąć uruchom? Nie mogę jeszcze. Uruchom czemu? Naciśnij start, spoko. Może pójdziemy do drużyny. Czy dołącz zielona. Tu jest w czerwonej jest dużo już. Strzelec wyborowy.
No guts, no glory.
Strzelec wyborowy. Walka wręcz, tu będzie młotek. Broń główna. Karabin stacjonarny, bo snajperki nie lubię. Ekwipunek. Muchawa nie ma i co? To jest chyba mina jakaś. O. No, mina. Konstrukcja. To, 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 to. Git. No i dobra, no i co tu się robi? Mój czy nie mój? To jest chyba mój. Oj, coś dostałem chyba, bo mi się wydawało. To jest mój. Kurde, jak Minecraft. Właśnie, pograłbym sobie w Minecrafta. Mój. Przeładuj. O, helikopter słyszę. Mój.
O kurwa. <laughs> Się zaczyna. Rip. Rip. Ej, no, dobili mnie szmaty.
Right between the eyes.
To co? Co to robi? Ej, oni są coraz bliżej tutaj. Właśnie, chyba sobie pogramy w Minecrafta jakiegoś. Trzeba spierdalać. Ale bajer. Nie! O, żyje. Myślałem, że będzie jak w Minecrafcie, że... Ale ja dziwnie mówię dzisiaj w Minecrafcie. Myślałem, że będzie jak w Minecrafcie, że spadnę stamtąd i się zabiję. A tu nie. Ale gra z tego co widzę, to prezentuje się nieźle. No dobra. Słyszę samolot. Jebany, co to jest? Cheater jakiś. Mój. O, stąd przykampimy. Da się kucnąć? Co ja zrobiłem? Boom! No i nie, na razie nie jest źle. Chyba z tego co pamiętam są staty 2 do 1. Mój. Wow, ale to był jakiś robot chyba. Dmelowski. O chuj by to. No dobra.
Let's take 'em down.
Mój, tam coś leży. Pójdziemy tam zobaczyć, bo jestem ciekawy. Ej, zostaw to, to moje. Szmaciarzu. Mój. Życie mi właśnie potrzebne. Naboje. Kupię ale mam naboje. No to dobra. Tu jest jakaś świątynia. Nie pozwól, by został dostarczony do bazy. Zaraz.
By to chuj. Gdzie ja wpadłem? Git. Kurwa, zasłonił mi jakiś jebany diament. Strzelaj, żeż. Bycie chuj ciężki szczelił. No co to jest? Wow, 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 wow. Co się stało? O, z tyłu mnie zaszedł. Oto gej jebany. Od tyłu mnie zaszedł i mnie wydupcył. Może trzeba by zacząć używać tego. Co to jest? Jak już utknąłem. Będziemy kopać pod siebie, jak w Minecrafcie. Jebniemy taki tunel do nich. To nie jest głupi pomysł. To nie jest głupi pomysł. Zrobimy tunel i pójdziemy tam do nich. I się nawet nie będą wiedzieli, co się stało. <gasps> Selenę Gomez zabijają. <laughs> Widzicie to? Biedna Selena Gomez. Nie wiem, czy ja w ogóle w dobrą stronę idę. Zaraz się o tym przekonam. Tu, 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 tu. Czy jakoś tak. Lolbook. Wykopałem się gdzieś. Kurwa, po drugiej stronie bazy. Ja pierdolę. To już trzeba być mną. Długo? Tu się wkopałem gdzieś. Tu. Tu się wkopałem, z tej strony wyszłem i chuj. O, ładnie zrobili. Widać koledzy Minecraft. Mój, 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 Mój. Pum. Dobra, już przeładowuj rzecz to. Mój. Nie mój. Ale dostał. Miałem takie same zamiary. Cium, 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 cium. Ja nie kampię, ja nie kampię, ja tylko tak zerkam, tak sobie zerkam, żeby mnie nie zabić. Jakaś jedna mineta została, o co tu chodzi w ogóle? Wow! Wow, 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 wow. Ej! Który? A, tam też chociaż. Mycie chuj. No gra z tego co tu widzicie to nie jest aż taka zła, bo się grać, nawet fajnie się gra. Można by było sporo pograć i myślę, że nagram kilka jeszcze. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko szło. Mam plany jeszcze nawet nagrać Minecrafta, ale kurwa, muszę przestać tym mówić Minecrafta. Mam plany nagrać Minecrafta, ale to się jeszcze zobaczy, bo jak już to tam w następnych takich, wiecie, planach. Kurde, Selena Gomez lepsza ode mnie, Boże. Znów. No i zobaczymy, jak te plany się w ogóle potoczą, bo plany nagrać Minecrafta to wiecie jak jest, trzeba mieć niezły komputer, znaczy nie niezły komputer, tylko chodzi o to, że on strasznie Minecraft psuje ramy. O, nowe bronie. Git. Bazukę. Ale baje. Minecraft strasznie psuje ramy z tego, co pamiętam. Mój. Ej, dostałem od kogoś. Bycie chuj ciężki szczelił, kurwa. Dzięki, stary. Statek oblężony.
Oj, ja go pierwszy zabiłem. O, headshota mi sprzedał. Kurwa. Biedny ja.
Lock and load.
Sam jesteś taki low szmat. Nie będę nic przeładowywał. Mój. Który? Kurwa. No. Selena Gomez, z kim ona jest? Myślałem, że ze mną, kurwa. Pyry, py, py.
No mercy.
Co jest? Co ty robisz, idiota, na spawnie? Spawnie. No i co ty, kurwa, zrobiłeś najlepszego? Blu. Ale no, chuj z tym to. Zrobimy sobie Minecraft parkour. Tu. Chuj cię w dupę. W kogo ty strzelasz? Fucking bitch. Już nie lubię Seleny Gomez. Kop, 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 stary. Mój. Mój. Tam jest skurwysyn. Pierdol się. Mój. Tak właśnie wiecie, skąd on strzela, nie? No tak. No wyłaź. Mam diament, mam diament, mam diament. Fucking bitch. Jedź, stary, napierdalaj tam.
Idziemy bronić diament.
Marksman in the field.
A bierze to, no kurwa mać. A gdzie jest moja baza, kurwa? Tu jest spawn. Tam jest baza? Tu jest baza? Co jest? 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 Tu jest coś. Co? Wiesz, to nie chce mi się, kurwa. Nie wiem, gdzie jest baza. Kurwa. Ajajaj. No jeszcze mnie wypierdoliło w kosmos, kurwa. Chuj bycie. O, mam granaty. Która szmata? Nie, znowu spadłem. Kontrolem się.
This'll leave a mark.
Fuck. <laughs> O kurwa. Ja pierdolę, sam siebie zabiłem i chuj z tym. Ale w sumie to dobrze, bo nie wrócę tam na dół, bo nie mogłem już stamtąd wyjść, no to mówię, dobra, jebać. Oficjalna jest wersja taka, że musiał. No, ma. Szu. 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 Wiem, że już nie żyję, no ale dobra. Mhm. Może by się trzeba gdzieś dalej przejść, bo to szmata. Ajajajajaj. Do dwóch. Ale mi się wydaje, że więcej zaraz zginąłem. Ale dobra, jebać to. Anyway. By the fucking way.
Let's see them survive this.
Dobra.
No i co? Minecraft parkour. Tak. No, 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 no nie, no. Gdzie? No co za idiota to wykopał mi spawn, to nie. Zabiłem kogoś chyba. Ui. Dobra, wiecie, nie ma sensu, będziemy kończyć, ja jeszcze coś nagram może i później się wrzuci. Także do zobaczenia i patrzcie, tam nowy kanał jest ustawiony, ten nowy, wiecie, ten nowy wygląd. I mi się bardziej podoba niż ten stary, bo pewnie jest nowy, nie? No i dlatego mi się bardziej podoba niż stary. Nie jest taki nudny. But by the fucking way. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że to się spodobało. To jest, wiecie, darmowa 9 godzin, tam za 9 godzin się kończy na Steamie. No i co? No i tyle. Będziemy kończyć. Także do zobaczenia. Na razie. Cześć!